Dobra, witam, witam widzowie, łobabem tego typu. Tak jak mówiłem, jestem już dawno po obiedzie tego typu. Teraz jadę poza swoje sprawy tego typu, łobaben, widzowie. Słuchajcie, widzowie, musicie rozumieć jedną podstawową informację, widzowie. To nie jest to, że na waszym pstryknięcie ja żebym robił streamy i inne rzeczy, bo wy tam już takie śmieszne komentarze walicie. Tylko coś wam powiem. Więcej się prujecie, niż żebyście zrozumieli. Założyłem, że ci, co się prują na komentarzach, to są osoby, które naprawdę nie znają życia. Widzę tego typu. W tym sensie, że też będziecie mieli swoje obowiązki i nie życie wszystko, bo coś. Ja mam swoje sprawy na głowie. To, że ja sobie odpalę streama, to sobie odpalę. Jak mi się nie będzie chciało, czy coś, no to po prostu nie robię, widzowie. A wy musicie się dopasować, widzowie. Życie nie polega tylko na YouTubie, widzowie. No, tak jak mówiłem, widzowie, ja po prostu jeszcze tak rok czy 2 lata jeszcze pociągnę i po prostu zakończę karierę na YouTubie. Pożegnam się z wami tego typu, bo naprawdę ja też nie mam już siły tłumaczyć wam od A do Z, a wy i tak gówno wiecie, zauważam. Ja wam tłumaczę, a wy i tak po swojemu. Może ci, co się bardzo faflunią, to nie zacznę nagrywać. To zobaczymy, jaka będzie nie wiem, jak to powiedzieć sobie. Zobaczymy, jak inni będą was komentowali. Bo bardziej się prujecie na komentarzach, niż żebyście zrozumieli tego typu. Ja nie jestem zły na to, że tego, tylko ci, co się tak bardzo faflunią, jak się mówi, to gówno wiecie o życiu, zauważyłem, tego typu. Nie chcę nikogo tu, widzowie, obrażać ani nic, tylko tak z punktu mojego widzenia. Ja też mam swoje sprawy na głowie, nie rzucę wszystkiego, bo wy chcecie, widzowie.
Tylko musicie zrozumieć, że jak pozałatwiam swoje sprawy, jak mi się będzie chciało, to odpalę streama tego typu. A może tak, a może nie. Widzowie, no to nie na takiej zasadzie działa, widzowie, że wy chcecie. Wy, kurwa, byście chcieli wszystko naraz, a jak o coś was proszę, to gówno wychodzi. No, robię tak samo jak wy, widzowie. Nie umiecie docenić, to ja was nie doceniam. Proste? Prosta odpowiem na wasze bezmyślne komentarze tego typu. Widzowie. Jak będziecie szanować i będziecie mieć swój rozum, a nie słuchać idiotów dookoła, to inaczej też podejdę do was. Bo na razie to wy podchodzicie takim sposobem, a tak jest, zrób streama. Ja nie jestem jak proboszcz, że rzucę wszystko naraz, bo wy coś chcecie. Nie umiem tego typu. I musicie się z tym, widzowie, pogodzić, że ja nie jestem jak proboszcz, tylko ja mam do siebie szacunek i wiem, że najpierw muszę pozałatwiać swoje sprawy, a później jak pozałatwiam, to sobie odpalam. Proste? Proste jak drut, widzowie. Tego musicie zrozumieć jedno. Ci, co tak komentują, to po prostu jeszcze jesteście szczeniakami. W tym sensie, że po prostu jeszcze nie poczuliście smak życia. Jakie są obowiązki, co trzeba robić. Takie małolaty jesteście, o. Tak określiłem. Nie o wszystkich chodzi mi, tylko o tych, co się tak bardzo faflują, są mądrzejsi ode mnie, a wychodzi na to, że głupsi są od siebie, tego typu. A prosta odpowiedź na wasze pytanie, które was tu notuje, tego typu. Widzicie, widzowie, jak można tutaj was ocenić? Proste jak drut, widzowie. Ja mam swoje lata. Jak mi się chce, to sobie odpalę. Nie chce mi się, nikt mnie nie zmusi. Po pierwsze, primo. Po drugie, primo, to ja jestem użytkownikiem YouTube'a, czyli swojego kanału, to ja prowadzę, nie wy. Wy tylko grzecznie czekacie, jak będzie stream lub film, a nie takie wymuszanie się na kimś. Tego typu. Trzeba myśleć główką, nie dupą. Łobawem tego typu.